Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co w tej chwili rekomenduję, jeżeli chodzi o rynek krypto, jakie działanie, jakie podejście jest moim zdaniem rozsądne, jak się odnieść do aktualnych notowań. Tak więc pokrótce o wszystkim i o niczym, co działo się w ostatnim czasie i co się dzieje w tej chwili. Oczywiście będzie trochę off-topiku, a informacje, które tutaj podaję, nie są posortowane pod względem ważności. Tak więc jeżeli nawet nie interesuje Was coś, co mówię na początku, być może okaże się, że dalej mówię o czymś ważnym, czego nie chcielibyście przegapić, tak więc oglądajcie do końca. Tymczasem zaczynamy od podstawowych takich informacji, że prawdopodobnie, jak mogliście zauważyć, wszystko wskazuje na to, że hossa jednak nie zostanie odwołana. Takie opinie również się zdarzały, szczególnie w miesiącach, kiedy rynek krypto był mocno atakowany przez SEC. Na ten moment sytuacja wygląda nieco lepiej, to znaczy w miarę jak notowaliśmy kolejne wzrosty, snucie podobnych teorii nieco przystopowało. Właśnie tutaj chciałbym się zatrzymać, bo wielu z Was pyta, co dalej, czy będą spadki, czy zanosi się na korektę, czy odpalać longi, czy może jednak lepiej byłoby poczekać. Zwrócić muszę uwagę na pewien bardzo istotny fakt, o którym ta część z Was, która jest na rynku dopiero od roku, może rzecz jasna nie wiedzieć. Moment, w którym aktualnie znajduje się rynek, to czas, kiedy rzeczywiście możemy nastawiać się na wszystko wyjątkowo optymistycznie, bo sporo altcoinów pali się na zielono. Bitcoin być może za chwilę przekroczy próg 40 tysięcy, z kolei Ethereum ma za sobą wzrosty do 2000, tak więc tutaj pojawia się pytanie, jak Wam się wydaje, z czego to wynika? Otóż moim zdaniem pierwszym czynnikiem jest niewątpliwie to, że niektórzy wchodzą na rynek po takim pierwszym znaczącym odbiciu. To odbicie miało miejsce całkiem niedawno, więc jak ktoś nie wrzucał pieniędzy w krypto w tej czarnej i bezdusznej bessie, to najprawdopodobniej te dzisiejsze wzrosty odbiera jako najlepszy sygnał do tego, by wejść na rynek. Niesie to ze sobą rzecz jasna kolejne i kolejne wzrosty, dlatego sytuacja dzisiaj wygląda tak, jak wygląda. Entuzjazm powodowany takimi wzrostami jest bardzo duży, ponieważ przez wiele miesięcy nastroje były skrajnie pesymistyczne. To znaczy, wydaje mi się, że jak obserwuje się rynek dzisiaj, to wszyscy czujemy, jakbyśmy wreszcie mogli złapać w płuca trochę świeżego powietrza i myślę, że nie jest to wcale chwilowy efekt. Powiedziałbym nawet, że wręcz przeciwnie, niewykluczone nawet, że co niektórzy, to znaczy osoby wchodzące wcześniej, będą w stanie zarobić na tym przedsezonowym szale niemałe pieniądze. Zresztą ja nawet po własnym portfolio to widzę, bo tutaj w tym przypadku także odnotowałem solidne wzrosty. W każdym razie nie chcę mówić za dużo, bo moglibyście odebrać to jako sugerowanie czegoś, ale jak pytacie mnie o wchodzenie teraz na rynek, to moja odpowiedź jest taka, że wszystko zależy od Waszych oczekiwań względem takiego wejścia. Ja osobiście w niektóre projekty na pewno bym się teraz nie pchał, na pewno nie w te projekty, które zaliczyły jakieś absurdalne jak dla mnie wzrosty. Dla przykładu gaz, nie wiem czy zaobserwowaliście, kiedy to nagrywam, ma za sobą wzrosty z $2 na prawie 30 w ciągu niecałego miesiąca.
Jak pamiętacie, lata temu inwestowałem w NIO i siłą rzeczy również i w gaz. Opowiadałem Wam o tym jako o jednej z moich najgorszych decyzji inwestycyjnych. Co prawda nie straciłem na niej, ale też nie wyszedłem jakoś bardzo na plus, bo miałem do niej dużego pecha i jak widać fatum ciąży na mnie w dalszym ciągu, bo jeśli chodzi o gaz, to w przeszłości miałem tego około 8 bodajże tysięcy z hakiem, co na dzień dzisiejszy byłoby warte około 240 tysięcy dolarów, tylko że uznałem, że rynek ma te projekty w dupie i pozbyłem się, bo długo nie było żadnego większego progresu, jeśli chodzi o te pozycje. W każdym razie na pewno bym teraz w takie projekty nie wchodził, bo jest to według mnie trochę niekorzystne i nawet jak sądzicie sobie, że i tak warto, bo w hossie zrobią one zdecydowanie więcej, to mimo wszystko bez sensu za tyle samo kupować mniej, skoro można poczekać na lepszą okazję. Jeszcze jedna uwaga, jeżeli uważacie, że jak gaz radzi sobie lepiej niż inne altcoiny, to na pewno i w hossie będzie na taki token szał, to od razu ostrzegam, że nie zawsze tak się dzieje. Zdarzały się w przeszłości sytuacje, że przed hossą wystrzeliwały zupełnie inne tokeny niż później. To znaczy token A robił jakieś absurdalne rajdy, a po halvingu zupełnie inny coin przodował w sezonie na alty, tymczasem ten pierwszy przysypiał całą hossę. Tak więc doradzam rozsądek, szczególnie w przypadkach, kiedy nie jesteście pewni czy przekonani co do wartości lub tego, jak dana kryptowaluta poradzi sobie w bull markecie, to tutaj radziłbym jednak wstrzymać się z inwestycją i decyzjami na podstawie aktualnych wzrostów na poszczególnych coinach, bo wcale nie jest to jakiś tam wyznacznik. Kolejna kwestia, o którą pytacie w komentarzach, otóż kiedy korekta? Prosiłbym, żebyście nie sugerowali się tym, co myślę, bo jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia, a nie jakaś pewność. W każdym razie, jeśli jesteście ciekawi mojego zdania, to uważam, że pierwsza większa korekta na całym rynku będzie mieć miejsce dopiero na początku 2024 roku. Generalnie pierwszy kwartał z naciskiem na styczeń, luty. Nie wydaje mi się, by miała ona miejsce wcześniej, choć docierają do mnie wiadomości, że sporo osób na YouTube przewiduje, że już w ten weekend na rynku będą spore spadki. Uważam to za jakieś bezsensowne wymysły, bo nic na taką korektę nie wskazuje. Oczywiście do wspomnianej korekty będą się zdarzać takie oczywiste spadki dzienne, na przykład po dużych wzrostach na poszczególnych altcoinach, ale jest to rzeczą całkowicie naturalną. Na pierwszy kwartał przewiduję większe spadki na całym rynku, także mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. Na pewno to jeszcze nie jest czas na hossę, bo i takie pytania się pojawiają. Ja wiem, że jak wszystko rośnie i pali się na zielono, to pojawia się strach, że być może coś przeoczyliśmy, być może warto kupić na tej górce, bo to czy tamto leci coraz bardziej, ale uwierzcie, Są to myśli, które pojawiają się i po 10 latach na rynku, niezależnie od tego, jak duże masz doświadczenie, zawsze jednak kusi, żeby wejść na przykład w Ether czy jakiegoś innego coina po 40% wzrostach. Moim zdaniem jest to jedna z największych pułapek na początkujących, bo siłą rzeczy nie chcesz inwestować w to, co stoi w miejscu, tylko w to, co rośnie 2 czy 3 dni z rzędu. Oczywiście nie jest powiedziane, że na tym nie zarobisz, nie twierdzę, że nie, ale po co masz wchodzić niekorzystnie? No bo jest tak, że myślisz sobie na altcoinie, a nic się nie dzieje, tymczasem altcoin B już kilka dni z rzędu mocno na plusie, pewnie urośnie ze 100 razy, jak tak dalej pójdzie i pakujesz się w to po uszy, bo chęć zarobku jest tak duża, że większy potencjał widzisz w tym, co rośnie już od jakiegoś czasu niż w tym, co jeszcze nie zaczęło. Paradoksalnie w tym drugim przypadku masz obawy, że skoro na ten moment cena nie ruszyła, to może w ogóle nie ruszy. Tymczasem nawet jeśli to weź pod uwagę, że korzystniejszy punkt wejścia prawie zawsze daje Ci możliwość wyjścia przy mniejszej stracie, bo jak coś stoi w miejscu od bessy, to mniejsze prawdopodobieństwo, że spadnie niż dla przykładu wspomniany gaz. W tym wypadku właściwie w każdej chwili mogą pojawić się spadki. Może dzisiaj, może po tym jak notowania poszybują na $60, nikt tego nie wie, natomiast każdego dnia to prawdopodobieństwo jest równie duże. Jak ja aktualnie działam? Powiem tak. Nie dokupuję już altcoinów, o czym zresztą mówiłem już jakiś czas temu, gdy poruszałem kwestię swojego portfolio. Przerzuciłem natomiast kilka pozycji, co do których nie byłem tak do końca przekonany i powędrowało to wszystko w inne projekty, co zapowiadałem już na ostatnim wideo dla wspierających. Generalnie w przyszłym tygodniu będzie mały update mojego portfolio dla wspierających poziomu drugiego i wyżej, bo wjedzie tam kilka ściśle tajnych informacji. Po drugie, zmieniło się trochę od ostatniego filmu i chyba mogę już powiedzieć, że w końcu upewniłem się co do tego, które alty zostawić, a których się pozbyć. Cieszę się, że z niektórymi nietrafionymi coinami wyszedłem na plus i miałem możliwość szybkiego pozbycia się tego z portfela, bo być może za jakiś czas już te punkty wejścia byłyby dla mnie trochę gorsze, tak? Mam na myśli tutaj oczywiście ewentualne wejście w jakieś inne projekty. W dalszym ciągu czekam na ewentualne spadki na Celestii. Paradoksalnie spadki mieliśmy zarówno na Aptosie, jak i na Sui czy Arbitrum. Z kolei projekt, którym od początku byłem zainteresowany, na który czekałem latami, w dalszym ciągu mimo airdropu, który także dostałem trzyma pozycję i nie mogę wejść, mimo że miesiącami przygotowywałem kapitał. Niezbyt mam ochotę wchodzić po 2,5 dolara, dlatego mam nadzieję, że już niedługo ten hype nieco opadnie. Tymczasem jeżeli interesuje Was ekosystem Cosmos albo właśnie Celestia, to jednym z niewielu kanałów, które subskrybuję i oglądam, jest CryptoCito i chciałbym Wam ten kanał polecić. Jest to taki śmieszny gość, który na bieżąco mówi o projektach z tego ekosystemu, analizuje nowe altcoiny, sieci, ich upgrade'y, wyjaśnia, co w jaki sposób działa.
Tam jak wyszukacie sobie Celestię, to znajdziecie szczegółowe wyjaśnienie całego projektu, więc jakbyście zastanawiali się, dlaczego czekałem na launch, to bez wątpienia znajdziecie tam odpowiedzi. Generalnie polecam CryptoCito, bo jest to gość, który jak nikt ogarnia ekosystem Kosmos, nie jest to żadne wideo sponsorowane. Z czystym sumieniem polecam kanał, bo są tam nawet wywiady z teamami poszczególnych kosmicznych kryptowalut. Jak interesuje Was kosmos, to na feeda także Wam tam podlinkuję w poście mój film na temat kosmosu, wyjaśnienie tego projektu, wyjaśnienie tego ekosystemu i dlaczego uważam ten ekosystem za wartościowy. Tymczasem, jeżeli nie interesują Was rozwiązania proponowane przez kosmos, to jeszcze na koniec chciałbym dodać, że Polygon wreszcie się bujnął. Jest to informacja warta odnotowania, zważywszy, że od dawna na Polygonie nie było jakoś zielono i niektórzy chyba zaczynali już powoli wątpić, czy wejście w ten projekt było dobrym pomysłem, bo i kilka nieprzychylnych filmów na YouTubie także rzuciło mi się w oczy i niewątpliwie dla mnie także jest to fajna odmiana, bo słabo mam ten projekt uśredniony gdzieś na 0,63, a po prostu lepiej mi się patrzy, jak wszystko mam na plus, bo ładnie wygląda. Jak moim zdaniem zapowiada się nadchodząca hossa? Uważam, że wyjątkowo dobrze, bo spodziewam się, że będzie to najlepsza hossa jak do tej pory i nie mam na myśli oczywistości, na jaką wszyscy się nastawiamy, to znaczy tego, że najmocniejsze projekty zaliczą ATH, ale że wzrosty w porównaniu do poprzedniej hossy będą procentowo zdecydowanie większe niż jakbyśmy mieli porównywać ostatnią hossę z tą jeszcze wcześniejszą. Moim zdaniem i kondycja rynku na tym etapie przed halvingiem jest zdecydowanie lepsza i byczych wydarzeń, jeśli chodzi o bitcoina czy wiodące kryptowaluty na hossę, także jest zdecydowanie więcej. To oczywiście tylko moja jakaś tam subiektywna opinia i przeczucie, nie objawiła mi się Najświętsza Panienka, także nie musi wcale tak być, ale uważam, że jak dobrze przygotowaliście się w tym roku, to nie będziecie żałować, że nie było Was na rynku na przykład te 2 lata temu. Na sam koniec niech każdy z Was, kto ogląda wideo aż do tego momentu, napisze w komentarzu, w jakie nowe kryptowaluty postanowił zainwestować i dlaczego. Mam na myśli nowe projekty, bo jestem trochę do tyłu z mniej głośnymi launchami, a być może o jakimś gemie warto byłoby poczytać. Tymczasem to wszystko, bo pada mi już nieco głos. Nie zapominajcie zostawić subskrypcji, jeżeli się podobało. Standardowo nieco luźniejsze wideo na weekend. Do usłyszenia. Cześć!